Siema z dziewiątego vlogmasa. Kawka w jedynym prawilnym kubku, w którym można pić kawkę, to jest... No ja piję czarną, tylko nie widać napisu. Bo powinno się pić z mlekiem w takim kubku. Ale no, niestety tutaj profanacja kubka. Trudno. O, dzisiaj mogę wam pokazać, jak przelewam rosół, bo go wczoraj nie przelałam. Bo w sumie to nie mam takiego garnka, który pomieści ten rosół. No. To jest właśnie inteligencja, to jest inteligencja. Kupić zajebiście duży gar, zrobić kurwa rosołu dla całej armii, ale nie mieć gdzie go potem przechowywać. Logistyka. To jest po prostu inteligencja. Bez kawy dzisiaj. Nie mów do mnie przed pierwszą kawą. A serio, dzisiaj bez kawy nie wytrzymałam. Dzisiaj się nie wyspałam. Fest. Jeszcze musiałam wcześniej sobie, bo miałam zajęcia na 15, ale wstałam o 10. Wcześniej. Nie no, późno poszłam spać. Na 15 zajęcia. Ale chciałam wstać wcześniej, żeby się jeszcze tam poogarniać trochę rzeczy, bo się wczoraj nie umyłam. I w ogóle. No i nie ma spania, kurwa, do późna, co to ma być? Nie ma. Businesswoman. Włosów nie umyłam. A w ogóle wyglądam jak dziad, jak taki menel. Koszulkę mam na lewą stronę. Nie wiem, naprawdę, tragedia. Pokażę wam, co wczoraj dostałam. O mój Boże, jedyne. Ale najpierw trzeba zrobić taki backstory, background. Jak wszyscy dobrze wiecie, albo nie wiecie, ja tatuaż jeżyka, nie? Młody Jeżyk, bo chciałabym tylko przeżyć. No wiadomo, oki, nie? I patrzcie, dostałam jeżyka. Widzicie? Był jeszcze niebieski jeżyk. Z taką, no wiesz, przechodził od najjaśniejszego do najciemniejszego do dupy, ale biały. Uroczy. W kawie go. Dobra, wiem, nie no. Mam dwa jeżyki teraz. O. Dobra. Ja już się ogarnęłam. Witaminki. Witaminki. Magnez i tran. Są witaminki. No, tak powiedzieć sobie. Magnez, tran. A oprócz tego jeszcze prebiotyki i kompleks witamin B.
Żeby nie być chorym. Nie wiem, czy to coś działa, ale wczoraj zjadłam rosół, więc nie będę chora. No bo jak się je rosół, to się jest zdrowym, bo to jest ciepłe. Dużo ma witamin i wartości odżywczych i w ogóle rosół to jest lekarstwo na wszystko. Co będziemy dzisiaj robić? Zaskoczę Was. Nic ciekawego. No. Pokażę Wam. Bo <clears throat> problem z kwiatkami jest taki, że ja w tej doniczce, bardzo ładna doniczka by the way, ja w tej doniczce w tamtym roku, jak się przeprowadzałam na nowe mieszkanie, bo ja co roku zmieniałam mieszkanie w ogóle, że na trzecim roku studiów i co roku zmieniałam mieszkanie, przepraszam, to dostałam od Konrada takiego sukulenta, nie? Ogólnie sukulenty to są rośliny, które rosną w bardzo trudnych warunkach, między skałami, kurde, no po prostu, no, to taka weteranka po prostu z nich jest, nie? Oni to wszystko przeżyją. No i ja dostałam tego sukulenta, no i jak widzicie, po sukulencie została mi tylko doniczka i troszkę ziemi, ale nawet nie wiem, gdzie to jest. No to po prostu, no nie wytrzymał ze mną, no ja nie wiem, jeszcze chyba nie dorosłam do posiadania kwiatków, bo nie potrafię się nimi chyba zająć odpowiednio. A na urodziny dostałam klocki Lego, właśnie w sensie w tamtym roku. Odpadło. Właśnie te kwiatuszki, nie? No one mi przetrwały tylko, chociaż tak się troszkę rozpadają. I ten, patrzcie, jak to ładnie wygląda. Wow. Nie, naprawdę bardzo ładnie, patrzcie, no kurwa. Bardzo ładnie. Powiem wam. Zapaliłam sobie wczoraj tą świeczkę do nauki. Była godzina 11, tak? I tej świeczki naprawdę było mało, więc ja byłam świadoma tego, że ona mi zgaśnie po godzinie, albo nawet mniej. Była godzina 11, jak ją zapaliłam. Ja ją zgasiłam dopiero jak wychodziliśmy na jarmark, na miasteczko świąteczne. To było około godziny 19. 19, coś takiego. 20. Od godziny 11. A tej świeczki naprawdę było mało. I patrzcie, ile jej zostało w ogóle. No nic. I ona się tak paliła po prostu. Ja mówię, co jest? Także ja jestem pod wrażeniem. Wow. No już jej nie odpalę. <laughs> Czemu? O. No nie. Ale bardzo fajne, naprawdę. Jezu, jak to pachnie. Naprawdę, kurde, mówię wam. To jest naprawdę najpiękniejsza, najładniejszy zapach, bo to sandalwood, drzewo sandałowe, to nie pachnie, to się pali ładnie, ładnie pachnie, ale nie rozprzestrzenia się tak ten zapach w pokoju, a to soft vanilla, Girl. Zarąbiste. I'm telling you. Polecam wszystkim. To jest moja polecajka grudniowa z Actiona. Ej, mam 64 GB i to jest mało dla mnie. W ogóle, co mi się przypomniało, bo Oliwka się mnie pyta, kiedy lepsze do domu? W tym tygodniu czy w przyszłym? A ja sobie myślę tak, kurwa, przecież do świąt jest jeszcze długo. Patrzę na kalendarz, a w przyszłym tygodniu już koniec zajęć, już przerwa świąteczna i już będą święta. I w przyszłym tygodniu jadę na koncert Okiego. Czwartek. Ja pierdzielę. To jest, jak ten czas szybko. W czerwcu kupowaliśmy bilety, a już jest grudzień, już jest koncert. Wow, naprawdę to jest... Wow. Dobra, kończę, bo naprawdę mam mało pamięci. I ten. Do usłyszenia później. Bye.
Czemu ty mnie nagrywasz? Akurat tak mi chujowo idzie.